Witajcie w Mediolanie! Chcę Was dzisiaj zabrać na fascynującą podróż po wiekach kultury i sztuki. Za mną znajduje się właśnie jeden z najwspanialszych arcydzieł gotyckiej architektury. Chodźcie ze mną i razem poznamy fascynującą historię tej katedry. Katedra w Mediolanie, zwana jako Duomo di Milano, to gotyckie arcydzieło, którego budowa trwała ponad sześćset lat. Od czternastego wieku, czyli około tysiąc trzysta osiemdziesiątego szóstego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Inicjatorem budowy był Gian Galeazzo Visconti, książę Mediolanu, który pragnął stworzyć monumentalną świątynię. No i jak widać, się udało. Projekt z czasem ewoluował, łącząc wpływy różnych stylów architektonicznych, no bo bądź co bądź sześćset lat, mnóstwo styli i epok, które przeminęły i wprowadzały jakieś nowe swoje innowacje. Duomo di Milano wykonana jest z białego marmuru wydobywanego w Candogli. Fasada jest zdobiona bogatym reliefem oraz rzeźbami. Na jej fasadzie znajduje się ponad trzy i pół tysiąca rzeźb oraz sto trzydzieści pięć wieżyczek. Najwyższa z nich ma około sto osiem metrów, bodajże sto osiem i pół, na której znajduje się pozłacona rzeźba Madonny, zwana Madonniną. Za mną chociażby znajduje się relief z przedstawieniami ewangelistów. Obok widzę wieżę Babel i Goliata ściętego właśnie przed chwilą przez Dawida. A to wszystko zaklęte w fasadzie tej niezwykłej gotyckiej architektury. Wnętrze katedry zachwyca pięcioma nawami wspartymi na pięćdziesięciu dwóch masywnych filarach oraz witrażami, które tworzą niezwykłe efekty świetlne. Wnętrze katedry jest równie imponujące, co jej zewnętrzna fasada. Można tu podziwiać największy na świecie drewniany krucyfiks z trzynastego wieku. W podziemiach katedry znajdują się relikwie świętego Karola Boromeusza oraz krypta dawnych biskupów Mediolanu. Wiecie, że katedra jest jednym z największych kościołów na świecie, mieszczących ponad czterdzieści tysięcy wiernych.
Dach katedry, na który właśnie się udajemy, ozdobiony licznymi wieżyczkami i rzeźbami, jest dostępny dla zwiedzających i oferuje niepowtarzalne widoki na Mediolan oraz Alpy. Oczywiście przy dobrej pogodzie. Nam niestety się nie udało. Napoleon Bonaparte koronował się na króla Włoch właśnie w katedrze Duomo w tysiąc osiemset piątym roku. Na fasadzie katedry umieszczono jego posąg, aby uczcić to wydarzenie. Katedra w Mediolanie, Duomo di Milano, to miejsce, które każdy miłośnik kultury i sztuki powinien odwiedzić. Jej monumentalność, piękno detali oraz fascynująca historia sprawia, że jest to nie tylko jedno z najważniejszych miejsc w Mediolanie, ale i w całych Włoszech. Po zwiedzaniu katedry warto również przejść się po placu Piazza del Duomo i odwiedzić znajdującą się obok galerię handlową Vittorio Emanuele, jedną z najstarszych na świecie. Przechodząc dalej, udajemy się pod jedno z najważniejszych miejsc na mapie kultury i sztuki, kościół Santa Maria delle Grazie. To miejsce, które jest również wpisane na światową listę dziedzictwa UNESCO. I to właśnie tu, obok w muzeum, znajduje się jedno z najważniejszych i najbardziej rozpoznawalnych dzieł spod ręki samego mistrza Leonardo da Vinci, Ostatnia Wieczerza. Też chcecie je zobaczyć? Ja również, bo nam nie udało kupić się biletów. Okazuje się, że są sprzedawane tylko raz na kwartał, co prawda sprawdzaliśmy dwa miesiące temu na stronie internetowej, także pamiętajcie, żeby wcześniej, dużo wcześniej kupić sobie tutaj bilety. Kościół Santa Maria delle Grazie został zbudowany w latach sześćdziesiątych, skończony w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec piętnastego wieku, na zlecenie księcia Ludovico Sforzy. Budowla łączy elementy gotyckie i renesansowe, a jej projektantami byli Solari oraz Donato Bramante, znani włoscy architekci.
Wnętrze kościoła jest równie imponujące, z pięknymi freskami i zdobieniami. Ale to nie wszystko. Oczywiście najważniejszym skarbem Santa Maria delle Grazie jest bez wątpienia fresk Ostatnia Wieczerza spod pędzla Leonarda da Vinci. Fresk ten znajduje się w refektarzu, który przylega do kościoła tuż obok. W osiemnastym wieku fresk został poważnie uszkodzony, gdyż żołnierze Napoleona używali refektarza jako magazynu broni i niestety stajni dla koni. Kościół był pierwotnie częścią klasztoru dominikanów. Jego historia jest ściśle związana z wielkimi wydarzeniami i osobistościami renesansu. Piękno architektoniczne, bogactwo historyczne oraz obecność jednego z najsłynniejszych fresków Leonarda da Vinci sprawiają, że jest to jedno z najważniejszych miejsc w Mediolanie. Teraz zabiorę Was do jednego z najstarszych i najbardziej prestiżowych instytutów kultury w Europie, Biblioteki Ambrozjańskiej. Zapraszam. Biblioteka Ambrozjańska została założona w tysiąc sześćset dziewiątym roku przez kardynała Federico Borromeo, który marzył o stworzeniu centrum wiedzy i kultury dostępnego dla wszystkich. To było jego główne założenie. I właśnie on nazwał bibliotekę na cześć świętego Ambrożego, patrona Mediolanu. Była to pierwsza publiczna biblioteka w Mediolanie, a jej celem było promowanie edukacji i badań naukowych. Od samego początku, od momentu powstania tak naprawdę, biblioteka stała się jednym z najważniejszych ośrodków intelektualnych w Europie. No i myślę, że to właśnie za sprawą tego, że była ogólnie dostępna. Biblioteka Ambrozjańska to nie tylko książki czy rękopisy. W jej zbiorach znajduje się także niezwykłe dzieła sztuki, które pewnie teraz wyświetlają się Wam na ekranie. Możemy tu podziwiać portret muzykant autorstwa Leonarda da Vinci, jedno z niewielu jego dzieł tak naprawdę malarskich, bo sam mówił, że on był kiepskim malarzem, który przetrwał do naszych czasów. Kolejnym skarbem jest Madonna z Dzieciątkiem Botticelliego, która zachwyca swoją delikatnością i pięknem. W galerii sztuki przylegającej do biblioteki znajduje się również koszyk z owocami Caravaggia. No i to właśnie on był naszym głównym celem do zobaczenia właśnie w tym muzeum.
Zbiory biblioteki obejmują ponad milion druków, trzydzieści sześć tysięcy rękopisów i około aż dwanaście tysięcy inkunabułów. W kolekcji znajdują się bezcenne rękopisy, takie jak Kodeks Atlantycki Leonarda da Vinci, największy zbiór notatek tego geniusza renesansu. Co więcej, biblioteka posiada również jedne z najstarszych kopii dzieł Homera i Wergiliusza. Teraz znajdujemy się przed kolejnym, okazuje się, że najważniejszym miejscem historii i sztuki we Włoszech, a mianowicie Pinacotece di Brera, która jest prawdziwym skarbcem obrazów, rzeźb i innych arcydzieł. Pinacoteca di Brera została założona w tysiąc osiemset dziewiątym roku przez samego Napoleona Bonaparte. Wyobraźcie sobie, że to miejsce powstało dzięki decyzjom jednego z najbardziej wpływowych ludzi w historii. Muzeum mieści się w imponującym Piazzo Brera, który pierwotnie był klasztorem zakonu, a później został przekształcony przez jezuitów. Pod koniec osiemnastego wieku, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku, po rozwiązaniu zakonu, budynek został przekształcony na Akademię Sztuk Pięknych, co umożliwiło głównie jego przekształcenie w centrum kulturalne. Pinacoteca di Brera posiada jedną z najważniejszych kolekcji malarstwa obejmującą okres od czternastego do dziewiętnastego wieku. Oczywiście malarstwa włoskiego. I nie tylko, jak się okazuje. Także chodźcie ze mną do środka i zobaczymy najważniejsze arcydzieła, które skrywają się wewnątrz. Palazzo Brera to prawdziwe dzieło sztuki samo w sobie, ponieważ zaprojektowane przez Francesco Riccini zachwyca eleganckimi arkadami i monumentalnymi schodami. Gdy tylko przekroczycie próg, zobaczycie centralny dziedziniec z imponującym posągiem Napoleona autorstwa Antonio Canovy, czyli naprawdę wielkiego nazwiska.
Podczas drugiej wojny światowej muzeum niestety zostało poważnie uszkodzone poprzez bombardowania, ale dzięki heroicznej pracy i wielu godzinom renowacji oraz konserwacji poszczególnych dzieł, rzeźb, obrazów jesteśmy w stanie dziś podziwiać te wszystkie arcydzieła właśnie wewnątrz Pinacoteki di Brera, naprzeciwko Napoleona Bonaparte. Kontynuując naszą podróż, odwiedzimy dziś kolejne niezwykłe miejsce w tym mieście, Sanktuarium Świętego Bernardyna, które właśnie znajduje się za moimi plecami. To miejsce, które zaskakuje swoją nietypową architekturą i niezwykłą historią. Zaraz sami dowiecie się, jakie tajemnice skrywa to miejsce. Sanktuarium Świętego Bernardyna zostało zbudowane w trzynastym wieku pierwotnie jako kaplica cmentarna dla pobliskiego szpitala. Ale w siedemnastym wieku kościół został przebudowany, a w osiemnastym dodano do niego kaplicę, która stała się jednym z najbardziej znanych elementów tego miejsca. Oczywiście ta kaplica znana jest jako ossarium. Ze względu na swoje niezwykłe dekoracje z kości, sanktuarium zostało poświęcone świętemu Bernardynowi ze Sieny, znanemu kaznodziei i reformatorowi franciszkanów. Sanktuarium Świętego Bernardyna łączy w sobie elementy gotyckie i barokowe. Jej wnętrze jest skromne, ale pełne pięknych fresków i malowideł przedstawiających sceny z życia świętego Bernardyna. Jednak najbardziej znane jest z małej kaplicy znajdującej się obok, zwanej ossarium. Dekoracje tego małego wnętrza wykonane są z ludzkich czaszek i kości. Kości te były pobierane z pobliskiego cmentarza, który nie mógł pomieścić już większej ilości zwłok.
Ossarium w Sanktuarium Świętego Bernardyna jest jednym z niewielu miejsc na świecie, gdzie można zobaczyć tak nietypowe dekoracje z ludzkich kości. Innymi podobnymi miejscami są na przykład kaplica czaszek, notabene w Polsce, czy Kostnica w Czechach. Ossarium jest ozdobione kośćmi ułożonymi w różne wzory, w tym krzyże i girlandy. Jest to zarówno fascynujące, jak i nieco przerażające widowisko i doświadczenie, które przyciąga turystów z całego świata. Sanktuarium Świętego Bernardyna wraz z ossarium jest często niestety pomijane przez turystów, którzy wolą skoncentrować się na bardziej znanych atrakcjach Mediolanu, ale moim zdaniem jest to jedno z bardziej intrygujących miejsc w tym mieście, zwłaszcza kaplica wykonana z ludzkich czaszek i kości, która znajduje się właśnie za moimi plecami. Także jeśli znajdziecie chwilę, to naprawdę polecam to miejsce, zwłaszcza że znajduje się w niedalekiej odległości od katedry Duomo di Milano, także jest naprawdę dostępna dla turystów. Miejsce, w którym właśnie się znajdujemy, to kolejna majestatyczna budowla, tym razem neoklasyczna. Łuk della Pace, znany również jako Arco della Pace, to majestatyczna budowla pełna symboliki i historii. Razem możemy przyjrzeć się jego reliefom, które przedstawiają historyczne wydarzenia. Został zaprojektowany przez włoskiego architekta Cagnoli na zlecenie Napoleona Bonaparte na początku dziewiętnastego wieku. Jego budowa miała upamiętnić zwycięstwo Napoleona i być częścią planowanej osi triumfalnej, która miała łączyć Mediolan z Paryżem. Łuk pierwotnie miał upamiętniać Napoleona i jego zwycięstwa, ale po upadku zmieniono dedykację na uczczenie pokoju wiedeńskiego. No i właśnie ta zmiana symboliki jest dowodem na zmienność losów politycznych Europy tamtych czasów. Łuk został oficjalnie odsłonięty w obecności austriackiego cesarza Ferdynanda pierwszego, co również podkreślało jego nowe znaczenie jako symbol pokoju. Wysoki na dwadzieścia pięć metrów, pokryty jest w pełni wieloma reliefami, rzeźbami oraz scenami alegorycznymi oraz historycznymi. Natomiast na szczycie znajduje się rzymski rydwan, kwadryga, ciągnięty przez cztery konie i prowadzony przez rzymską boginię pokoju Pax.
Reliefy i rzeźby zdobiące łuk są prawdziwymi dziełami sztuki, przedstawiające ważne wydarzenia historyczne oraz alegorie triumfu i pokoju. Warto zwrócić uwagę na detale przedstawiające bitwy oraz sceny z mitologii, które dodają głębi historycznej całości konstrukcji. Łuk dzięki swojemu neoklasycystycznemu stylowi nawiązuje do rzymskich tradycji budowy łuków triumfalnych, co podkreślało jeszcze bardziej jego monumentalny charakter. W dziewiętnastym wieku na miejscu ówczesnego łuku znajdował się drewniany pierwowzór, który został zbudowany specjalnie na przybycie Napoleona Bonaparte po jego powrocie z kampanii włoskiej. Ten drewniany łuk, który stał właśnie w tym miejscu, stał się wielką inspiracją dla ówczesnych artystów do zbudowania bardziej trwałego monumentu, który możemy podziwiać do dzisiaj. Łuk jest zorientowany w taki sposób, aby był widoczny z zamku Sforców. Ta osiowa relacja między dwoma zabytkami tworzy imponującą perspektywę, która podkreśla znaczenie obu budowli nawzajem w krajobrazie Mediolanu. W czasach swojej budowy Arco della Pace był jednym z pierwszych miejsc w Mediolanie, gdzie zastosowano nowoczesne techniki inżynieryjne, w tym użycie żelaza do wzmocnienia struktury, co było innowacyjnym rozwiązaniem jak na tamte czasy. I na sam koniec naszej wycieczki coś bardziej współczesnego, zarazem innowacyjnego i ekologicznego, ponieważ jest to realizacja Bosco Verticale, czyli pionowy las. Nie tylko jest to budynek mieszkalny, ale również prawdziwa oaza zieleni w centrum miasta. Bosco Verticale, zaprojektowane przez architekta Stefano Boeriego, został ukończony w dwa tysiące czternastym roku jako część większego projektu rewitalizacji dzielnicy. Wieżowce powstały z myślą o stworzeniu ekologicznego i zrównoważonego miejsca do życia w tętniącym życiu Mediolanie. Bosco Verticale jest jednym z pierwszych na świecie przykładów zielonych wieżowców, gdzie roślinność jest integralną częścią konstrukcji.
Bosco Verticale to zespół dwóch wieżowców, co widzicie za moimi plecami. Wyższy z nich ma sto jedenaście metrów wysokości i dwadzieścia siedem pięter, natomiast niższa z wież ma siedemdziesiąt sześć metrów i osiemnaście pięter. Na balkonach i tarasach tych dwóch wież znajduje się około dziewięćset drzew, pięć tysięcy krzewów oraz jedenaście tysięcy roślin, dzięki czemu redukują pobliski hałas. Co prawda nie ma tutaj za dużo ruchu samochodowego, ale zawsze redukują jakiś ten hałas. No i oczywiście pochłaniają dwutlenek węgla, oczyszczając tym samym powietrze. Rośliny na balkonach są pielęgnowane przez specjalnie przeszkolonych arborystów, którzy regularnie monitorują stan zdrowia drzew i krzewów, a także przeprowadzają niezbędne przycinki i zabiegi pielęgnacyjne. No bo już sobie wyobrażam, jakby to wyglądało, gdyby mieszkańcy mieli się nimi zajmować. Dzięki temu wieżowce Bosco Verticale są również domem dla wielu gatunków ptaków i owadów, co dodatkowo zwiększa bioróżnorodność miejską i tworzy naturalne siedlisko w centrum metropolii. Bosco Verticale to innowacyjny projekt, który wierzę, że może być przykładem dla wielu innych realizacji miejskich na całym świecie, ponieważ łączy zieleń z nowoczesnymi konstrukcjami architektonicznymi, tworząc tym samym bardziej przyjazne i zrównoważone miejsce do życia. Tylko wyobraźcie sobie, że jesteście w stanie wyjść sobie na kawę, na balkon, na dwudziestym piętrze i przebywać wśród bujnej zieleni. Mieszkańcy właśnie tych dwóch wież mają taką okazję i myślę, że to jest najlepsze miejsce, żeby pożegnać się już z Mediolanem i zachęcić Was do subskrybowania tego kanału, zostawienia jakiegoś komentarza po sobie, napisania, czy tego typu treści do Was trafiają, czy chcecie ich więcej, no i oczywiście do polubienia i udostępnienia tego materiału. Także pozdro, siema, cześć. Tutaj mam dla Was jeszcze pewną ciekawostkę. Główny sklep Apple Store w Mediolanie, zaprojektowany przez biuro architektoniczne Norman Foster and Partners. I tutaj mamy bardzo ciekawy przykład wykorzystania takiego skwerku, placu miejskiego w niecodzienny sposób, bo mamy nawiązanie do natury, płynąca woda, przyjemne dla ucha dźwięki, wodospad, a pod spodem, pod placem znajduje się pełnometrażowy sklep, salon Apple Store, jak zwał, tak zwał. A przy okazji mamy bardzo przyjemne miejsce, z którego, jak widać, korzystają ludzie. Nawet późną porą, co prawda sklep już jest zamknięty, więc pewnie jest ich tutaj mniej, ale i tak, naprawdę jako taka ciekawostka architektoniczna, no to jest to rewelacyjne miejsce. Warto je zobaczyć. Jest tuż obok katedry Duomo di Milano, więc tym bardziej jest to zachęcające, żeby tutaj wpaść. I właśnie tak to wygląda.